Hejka! Judu! Dzisiaj będziemy nagrywać Minecraft! Dun, dun, dun. Zobaczcie, ja sama zbudowałam ten dom. Hops, taki duży, a wam pokażę, co ja wykryłam. Pająk. Zobaczcie. Ja stworzyłam tu sobie widok, a tam mam pająka. Na serio pająk. Ale niestety zabiłam się. Zobaczcie, to. O tam. To był pająk. I zobaczcie, ściemnia się powoli, a tam jest dziura wykopana przez jak się to mówi, creepera, tak. I wam pokażę zaraz dziwne rzeczy. Jakiś dzień. Zombiaki się palą, mam wam to powiedzenia, a twarze creeperów są rozmazane, ale te strzałki wybuchają. A tu moje dwie pieski. Poznacie Joysticka i Ewunię. One umią siedzieć, to im dałam kolarowce z bez obroży. I tak potrzebujemy jedną kostkę i crafting. Potem tam trzeba wkliknąć i tam się dostaje te koralowce. Zobaczcie, tu mam crafting. To nie fajny, Tomek? Tu mam dużo żabek. <coughs> Przepraszam. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy wy też gracie w Minecrafta. No, to zaczynamy. Okej. Tutaj, jak widzicie, się robi chyba ciemno, a to nie widać. Słońce jest moje z tej strony. Widzicie? Widzicie te słońce? O, no, widzicie? Słońce powoli się toczy na dół. Zobacz. Patrzymy. Ja pominę wam te czekanie, to ja zatrzymam kamerę. Dobra, poczekałam chwilę, sekund i zobaczcie, wchodzi nam piękne słońce. Nasze piękne słońce się roztapia i idzie na dół, a zobaczmy z tyłu. Tutaj już potwory mają z jaskiń wyjść, pająki.
Inne tam pierdoły helloły. Właśnie wam powiem to, jak to zrobimy. Widzicie tam słońce? To ja właśnie spałam. No, a jak słońce schodziło, to wiecie. To słońce. Słońce piękne, a zaraz powinien być te potwory. Ja biorę mieczyk, mieczyk i wyciągam pustą rękę. Dobra. Hops. Chodzimy. Tu creeper już mi wybuchł. Zawsze creepery się kąpają. To ja idę do rzeczki. Właśnie rzeczkę mam przy domku. Właśnie ją szukam. Jak ją wybucholi. Rzeczka. Oj, wpadłam w dziurę już. Tutaj na pierwszy. A, kolejna dziura. Dobra. To jakiś absurd. Gdzie tu jakiś creeper? O, tam pająk. Który mi... A, zrobi mi. Tylko pędź do domu. Ja się tak strasznie w drzewie też boję pająków. Nie już nikt tu? Ma nikogo? Och, nie ma. Na szczęście. Tylko ja. Czy się myślę? Dlaczego ja trzymam miecz? No właśnie. Po co ja trzymam miecz? Co by tu porobić? Może poskakać? Pozabić się? To moja ulubiona część zabawy. Zabijać! Zabijanie! Zabijać się to moja ulubiona rzecz. Zabijać! By ktoś mnie bił. Zabijanie! Hops. <laughs> Bargo, bargo. Zobaczcie ile... O nie, ja muszę się najeść. Mięsko. Dobra, nie będziemy się zabijać. To moje wszystkie te tutaj levele. Bo stracimy to jednak tego nie róbcie w Minecrafcie, okej? Ja lubię się. Zobaczcie, mi już serduszka się tu naładowują. Szybciutko jak jem, to mi szybko te serca ładowują się. I zaraz wam pokażę super aplikację.
Zaraz, dwa, trzy. Wow, jesteśmy już w niej. Zobaczcie, tutaj są różne nowe postacie. I tu oczywiście już wylądowała mi reklama. Ale pominiemy ją. Tak. Weźmy może tą, tą, tą i tą. Najpierw tą. Najpierw tą reklamę. A może ją obejrzę. Ups. Widzicie się mój ekran. Ej, co się stało? A tu. 3.
Przyjemność z Lay's inspirowanych naturą to proste doznanie, które...
A nie. Kolejna reklama to. Dobra, już pominęło się. Kolejna reklama. Ale to nie ma z Bezpiekowską, to możemy ją oglądać. Dobra, kolejna. Teraz kogo tu? Tą? Chyba tak. Okej. Lace, lace. O nie, Snap Stars. Znaczy nie Snap Stars. Napiszcie mi w komentarzu, co to jest. Ale możecie to nie. Mr. Plan 2! Dzięki to nam napisaliście w komentarzu. Dobra, klikam to. Kolejna reklama. Pominam. Teraz tą. No, kolejna reklama to papaj.
Przyjemność z Lay's inspirowanych naturą to proste doznanie, które cieszy. Polskie ziemniaki, oliwa z oliwek, naturalne zioła i przyprawy, bez wzmacniaczy smaku i barwników.
Zacięło mi się to.
Nowe Lay's Inspired by Nature.
Nie mogę zatrzymać kamery.
Niezwykłe w smaku.
Prosiliście jednak. Very go, very go. O. Można tu dużo wstawić, całą można. Ale to trzeba mieć dużą galerię i dużą pamięć. To ma dużą pamięć. O. O. Okej. Wstawiona. Będzie. Zobaczcie, tu jest creeper, zombiak, nie zombiak i dziewczyna. Dziwne, co nie? Kto lubi Harry Pottera, mówi, pisze komentarza Harry Potter!
Nowe Lay's Inspired by Nature. Tak proste, a tak niezwykłe w smaku.
Auć. Klikamy X. Tak, trzeba zobaczyć tu już. A nie, nie wstawiono. Ją.
Nowe Lay's Inspired by Nature. Tak proste, a tak niezwykłe w smaku.
Ja muszę wkliknąć. A ona? Nie wstawiałam, wszystkich nie wstawiałam.
Jabłko. Energy drink z soku jabłkowego. Piłeś już?
Nie piłem. Dobra. O, teraz wchodzimy w Minecrafta. I zobaczcie, ja mam taką. Jak się wkliknie, o, tu galerię trzeba wkliknąć waszą. O, tutaj. I zobaczcie, tu mamy te nasze wszystkie. A, ja to już robię. Ale to tak. Okej, to bierzemy ją. I zobaczcie, wybiera się tak czy tak. To ja wybieram tak. I to dam. Teraz czas grać w Minecrafta. Uuu, to tylko ja. Przebrałam się. Zobaczmy. Na górze chyba. Przełączę się na chwilę na nie te serduszka. To trzeba wyjść. Oj, weszłam na dół. Hops, hopsa. No i wchodzimy na mój świat. Nie, nie ma głodu ani jedzenia. Nie ma głodu ani serduszek. O, tutaj mam wszystkie mebelki. I ja potrzebuję czegoś stąd. Wiecie czego? O, tego właśnie. Brakowało mi. A to może potwór. Dobra, tu daję. A czym ja mam to za... Mam! A fengaluzy, mama.
No i mamy lustro. Dobra, a co jeszcze tu przewaliłam? O matko, mateczko! Nasz piecyk. No nie, straciliśmy lustro. Szybko to potwory mogą wyjść. Nie, to jest płaska, ja patrzę. Jest cegło. No, co ja robię? Teraz piecyk. I zrobić frankę na moją koleżankę. Tylko potrzebuję jedną skrzynkę. O, mamy skrzyneczkę. Hops. I postawię na to radio. Dobra, ja to muszę. O teraz. Jakby to... Dobra, mam już coś do... Dobra, nie zrobimy jej takiego żartu. Muszę to po prostu zakopać, wziąć, wiesz, co mam wziąć? To ja nie. Okej, wezmę to. Hops, hop. Miało wcześniej, o. Radio, a mi jak piecyk się popsuł. Jak on? O. Tutaj będę miała łóżko, tu jest sprzęt. A i miejsce. Idealne.
Widzimy się w ostatnim odcinku w tym Minecrafcie. Pa!